No i mamy środę, dwudziestego drugiego października. Przyleciałem samolotem do Dubaju. Tutaj mam trzynaście godzin czekania, ale nie jest źle. Żeby tego. No tutaj się tak fajnie wyspałem. No to teraz już mam tylko y, czekania pięć godzin. Tak, dobrze pospałem. To mam tylko pięć, no to pięć godzin to jest pestka. Ludzi sobie poglądam. O właśnie, muszę przełączyć na ludzi. Ja lubię tych jeszcze te różne ubiory. O, akurat nie ma tych takich. O, ja skarpetki, skarpetki ściągnąłem, bo mi gorąco było w samolocie, już nie zakładam. Założę, jak będę do Polski wracał. <laughs> Nie, gdzieś tam się zdarzy na pewno, że będzie zi- trochę zimniej w górach czy gdzieś. No ale to wspaniały ten fotelik, bo a tak fajnie mi się spało. Naprawdę. Tutaj z tymi turbanami przychodzą, pan ich instruuje, taka starsi ludzie. Cały czas im tłumaczy to samo. Tutaj chyba będą wsiadali do samolotu. To są starsi ludzie, chyba miejscowi, może jacyś. I to jest pan przewodnik, czy ktoś tam. Chłopaki przychodzą właśnie turbanami, w turbanach, a, a dziewczyny tak właśnie po ich niemu ubrane, ale głowy nie przykryte. Muszę sobie udokumentować to miejsce wspaniałe, gdzie tak się przespałem. O, takie tam foteliki półleżące. To ja.
No i teraz tak, <clears throat> wycieczka staruszków rusza do akcji. I to widać, że to jest jakaś zorganizowana, bo sami starsi, sami jakby miejscowi. I te panie, co są tak ładnie ubrane, jak dla mnie oczywiście, te stewardesy, to chyba z tych linii Emirates.
Idę
Do bramki siódmej, nie? No to dobrze.
No i teraz tak. Bardzo fajne miałem to miejsce. <laughs> Pospałem, poleżałem. Tak mi się nie chciało <laughs> ruszać. <coughs> Powinienem się wcześniej ruszyć, ale myślę, a dwie godziny wcześniej starczy.
Dobra. <coughs> Idę na tablicę zobaczyć, gdzie moja bramka, nie? Na samolot. Patrzę na tablicę, na godzinę. osiemnasta pięćdziesiąt pięć mam lot. A tam do Belgradu. Inny numer. Myślę, co jest grane, nie? Nie ma mojego samolotu. Myślę, myślę jeszcze trochę. Gdzie to miałem iść? Prosto chyba, nie? A nie, tutaj. Eee, no mówię, co jest grane, nie? <laughs> No ale że lecę już nie pierwszy raz, tylko chyba drugi albo któryś tam, to sobie pomyślałem, że przecież na dużych lotniskach to jest kilka terminali, nie? A na każdym terminalu jest tablica tylko dla terminalu, nie? No więc wróciłem do biletu, zobaczyłem, na jakim terminalu ja mam bilet. Już powinienem wcześniej to wymyśleć. No patrzę na terminalu drugim. Pytam się tam kogoś, który to terminal. Trzeci. No to trzeba jechać na drugi terminal, nie? No to nie takie prosto. Bo to tak, trzeba najpierw zapytać się, potem, gdzie idę, dobrze idę? Czekaj, siedem, dwanaście, to gdzieś tutaj. A, jest tutaj, dobra. To już jestem prawie. Eee, no i co ja tam skończyłem? Aha, no, zapy- zapytałem się, gdzie autobus. Znalazłem ten autobus. Akurat odjechał. Następnym, następny za piętnaście minut. Potem ten autobus jedzie, jedzie. dwadzieścia pięć minut. No, ale taki względnie spokojny, bo miałem jeszcze dwie godziny. No to bez przesady, żeby tam gdzieś nie zdążyć. No i już chyba jestem tutaj. F siedem moja bramka. F siedem tam. Ludzie już czekają do Colombo. Chyba tutaj. No zależy, może tam też do tamtych bramek czekają, nie? Fly Dubai. No, w każdym bądź razie. Ale jeszcze taka jedna sytuacja. <laughs> Że jak dawali posiłek na tym, na tamtym samolocie, no to wiadomo, ja nie brałem żadnych sztućców, bo metalowy zaraz mnie wyłapią, nie? Ale jak dawali posiłek, to dali sztućce. <laughs> No to ja te sztućce buchnąłem.
No i teraz jak przechodziłem przez, znowu jakieś tam takie bramki, takie sprawdzanie bagażów, nie? I ja tam się rozebrałem, coś tam w ogóle mnie zatrzymało. Aha, bo ja mam, mam tą wewnętrzną taką wszywkę jakąś tam e, tego. I na tej, na tych bramkach zapiszczało tam i on mnie zaczął tam obmacywać, nie? No ja mówię, że ja mam tam jeszcze kieszeń do taką dodatkową i tam mogą być jakieś metalowe rzeczy, nie? No i pokazałem mu tą kieszeń. Ale to trochę potrwało, przychodzę, już tam moje bagaże czekają, bo to jeszcze tam przez to prześwietlanie przechodzą te bagaże moje, nie? No, czekają moje bagaże i babka czeka na mnie i mówi, wyciągaj te sztućce. <laughs> No to ja, kurde, no, chciał, nie chciał, musiałem wyciągnąć sztućca, oddać jej, no bo nie wolno wnosić na pokład. Tam na pokładzie dają, ale żebym ja wniósł, ja bym na pokładzie mógł użyć tych sztućców, żeby tam zadźgać kogoś, bo dawają, dają do jedzenia, nie? Ale żeby wnieść, no to już nie można. Dobra, może mi się uda następne <laughs> buchnąć. To ja, a ta darmowo na lotnisku, żeby nie płacić. Są takie, to jest woda pitna. O kurde. No dobra, słabo. To pokręciłem. Wyleję i jeszcze raz trochę naleję, żeby było fajnie widać ten film. Dobra, o, pięknie się leci. I tutaj już pan też nalewa sobie. Dobra, i to właśnie polega na tym, że można kupić sobie wodę w automacie. Nie wiem, jak tutaj cena, bo mi się nie chce tego sprawdzać nawet. Ale w Polsce osiem złotych za pół litra. A można znaleźć właśnie taki wodopój na lotnisku. Taki darmowy, no. Także ja oczywiście zawsze się poję tych darmowych, tylko zawsze to jest tak, że trzeba mieć pustą butelkę, nie? A nawet dwie, najlepiej, żeby się naładować. Dobra, idziemy patrzeć do bramki, bo już się tutaj napiłem od razu, bo to tak, trzeba się napić <laughs> na zapas, no i jeszcze do butelki, nie? I teraz tak, tu już jest kolejka do mojego samolotu. Tam jest Colombo napisane. Linia Fly Dubai, kolejeczka już stoi.
Ale są jeszcze te strefy. Oni robią takie strefy, że jak ja mam na przykład miejsce tam w rzędzie chyba dwudzieste ósme mam, coś mi się zdaje, na bilecie, no to ja nie wchodzę tak na początku, tylko, tylko dopiero w czwartej strefie wchodzę, nie? Czyli o, tędy jakoś wchodzę, nie? Bo to czasami jest tak, że oni wożą do, mają dwa wejścia do samolotu i wożą autobusem, nie? Że czwartą strefę zabierają do tylnego wejścia, że tyłem wchodzą do samolotu, tym tylnym wejściem, a pierwszą strefę do tego. Dlatego tak jest podzielone, nie? I to podejrzewam, że tak będzie, że czwarta i piąta strefa. Aha, bo to już chyba w ogóle to wsiadły te strefy. Pierwsza, druga, trzecia. I teraz kolej na mnie. To muszę patrzeć, gdzie mam ten bilet, że akurat chyba teraz moja strefa będzie wsiadać. Jeszcze zobaczę, które mam miejsce. I coś tak pamiętam, że dwadzieścia osiem A. No, dwadzieścia osiem A to przy, przy oknie będzie. A, dwadzieścia osiem, czyli co? Jadę teraz, tylko muszę stanąć na koniec kolejki.